Witam serdecznie wszystkich na moim filmie. Dzisiaj chciałem Wam pokazać krótki filmik. Krótki filmik o tym, jak sprawdzić takie oto bezpieczniki. To są bezpieczniki do rozłączników, ten Siba 10 A, a to są bezpieczniki szybkie do multimetrów. Możemy sobie tutaj przybliżyć, zobaczycie, jakie to są typy. Tak. Wyprodukowany w Niemczech bodajże. Siba, tak, made in Germany, 10 A, DMI Fuse. Ok, i kolejne dwa to już są szybkie. O, teraz widzicie? O, teraz widać. Szybkie bezpieczniki do multimetrów takiej no, wyższej klasy powiedzmy. I chciałem Wam pokazać, jak sprawdzić, czy te bezpieczniki są sprawne. W sposób taki dosyć prosty, dlatego że każdy dzisiaj z nas ma telefon przy sobie. No i czasami trzeba taki bezpiecznik sprawdzić. To, co Wam za chwilę pokażę, dotyczy wszystkich bezpieczników, jakie tylko istnieją, wkładek bezpiecznikowych. Jeżeli tylko pozwala nam dotknąć przycisku na ekranie smartfona, no to zasada działania i testu będzie dla każdego taka sama. I tak, jeden z nich jest popsuty, ta Siba. I patrzcie, jeżeli sobie położymy, na tych przyciskach, o, to jeżeli bezpiecznik jest sprawny, to będziemy mieli jakąś reakcję z ekranem. A ten, jak widzicie, nawet możemy sobie chwycić w ten sposób i spróbować nacisnąć przycisk. I jak widzicie, ten jest niesprawny. Natomiast jeżeli weźmiemy ten sprawny, to przyciskając, o, mamy reakcję na przyciśnięcie. I ten, tak samo w ten sposób tutaj ten drugi. O, z odpowiednią czułością trzeba to zrobić. Jak widzicie, o, jeżeli naciśniemy sobie z tej strony, oczywiście to będzie to samo. Chodzi o to, żeby w środku nie był przepalony drucik. Możemy to samo sprawdzić testem ciągłości. Ja sobie to tutaj przesunę na bok. Położę to w ten sposób i sprawdzimy teraz testerem ciągłości.
Czy faktycznie ten bezpiecznik Siby jest niesprawny. I tak, to jest ten ostatni. Widzicie? Sprawny. Ten też sprawny, a Siba niestety niesprawna. Tutaj sprawne. Ok, czyli ten bezpiecznik do wyrzucenia, a te dwa wędrują do multimetrów. Dzięki, tyle chciałem Wam pokazać. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.